Legenda o bucie pełnym złota związana jest z wydarzeniami pierwszej wojny światowej, z największą bitwą frontu wschodniego, bitwą pod Gorlicami. Jeden z żołnierzy miał szczęście i podczas działań wojennych odnalazł garn pełen złotych monet. Jego myśli uciekały już do bezpieczeństwa, do powrotu do stron rodzinnych, do budowy domu i życia z ukochaną. Brutalność wojennej rzeczywistości miała inne plany. Został śmiertelnie ranny. Chciał przekazać informację o tym, gdzie zakopał ten wielki skarb, sanitariuszce, która się nim opiekowała. Jednak była to wojna wielu narodów. Nie mówili w tym samym języku. W związku z tym nie mógł przekazać tej informacji. Zgodnie z legendą ten skarb gdzieś jest dalej zakopany tutaj.